Monika Olejnik, witam Państwa. Witam. Ja bym chciała mieć premiera. A on mówi, że się zastanawia. I ucieszyła Pana ta informacja. A e, według Pana lepszym byłby Olechowski czy Tusk? Właściwie dlaczego Pan się interesuje życiem seksualnym e, premiera? Pan się nie zaszczepił? A teraz zagadka. Zagadka. Dlaczego S L D jest głupie? Mam dla Pana prezent, to jest page. Życzę panu Kucowi, żeby miał dystans do siebie, do świata.